Na wykresie przedstawiono zależność drogi poruszającego się ciała od czasu. Jaką prędkość ma ciało podczas pokonywania pierwszego, a jaką podczas drugiego odcinka drogi? Rozumiem, że pierwszy odcinek drogi to mamy tutaj, a drugi odcinek drogi mamy tutaj. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to przede wszystkim musimy wiedzieć, jakim ruchem porusza się to ciało. Zakładamy albo wiemy, że w pierwszym odcinku z całą pewnością ciało porusza się ze stałą prędkością. Dlaczego? Ponieważ linia jest prosta, pnie się bardzo prosto w górę i w drugim też jest linia prosta. Można też powiedzieć w inny sposób. W każdej kolejnej sekundzie ruchu ciało przemieszcza się o taką samą drogę. Zobaczcie, że w pierwszej sekundzie ruchu ciało przebyło drogę, przebyło drogę dwóch metrów. Po drugiej sekundzie ruchu ciało przebyło drogę czterech metrów, więc widzimy, że faktycznie droga jest proporcjonalna do e, czasu. Co to oznacza? Że mamy właśnie do czynienia z ruchem jednostajnym, ze stałą prędkością. Więc wzór na prędkość w ruchu jednostajnym, który my znamy, to jest droga przez czas. I zazwyczaj właśnie z tego wzoru będziemy korzystać, natomiast przy wykresach jest pewien haczyk, ale za moment dowiecie się jaki. Musimy wstawić drogę pokonaną i podzielić tę drogę przez czas. Wstawię sobie na przykład ten punkcik do zadania, czyli w pierwszym etapie będzie, będę miał drogę pierwszą i czas pierwszy. No i ta droga pierwsza w pierwszym etapie wynosi dwa metry, a czas wtedy wynosi e, zgodnie z wykresem jedną sekundę. Jak podzielę te dwie wielkości, to wyjdzie mi dwa metry, to wyjdzie mi dwa metry na sekundę. Mam pierwszy etap ruchu tego ciała i w całej tej niebieskiej linii to ciało porusza się ze stałą prędkością dwóch metrów na sekundę. Teraz muszę obliczyć, jaką prędkość posiada ciało w tym drugim etapie. I tu jest właśnie ten haczyk, bo trzeba uważać. Nie możemy na przykład sobie wstawić dla czasu czterech sekund drogi równej, nie wiem, tam chyba pięć metrów. Dlaczego? Z prostej przyczyny, bo ciało wtedy w tym drugim etapie nie przebyło takiej drogi. Zobaczcie, że drugi etap zaczyna się z tego miejsca, a skoro zaczyna się z tego miejsca, to ono dla czwartej sekundy ruchu, czyli od tego miejsca do tego miejsca, przebyło dokładnie jedno, jeden metr. Widzicie to? Ciało poruszało się od drugiej do czwartej sekundy ruchu, czyli tutaj wynosi tak zwana delta T dwie sekundy, bo różnica między czwartą a drugą sekundę ruchu są właśnie dwie sekundy. I w tym czasie e, przebyło jeden metr, to sobie tutaj zaznaczę delta S jeden metr.
Można zrobić to też inaczej, bo możemy powiedzieć, że ciało w drugim etapie ruchu poruszało się od drugiej do szóstej sekundy ruchu, czyli poruszało się dokładnie cztery sekundy. A jaką drogę wtedy przebyło? Absolutnie nie przebyło sześciu metrów, tylko skoro poruszało się od tego miejsca do tego miejsca, to zobaczcie, że od czwartego metra do szóstego metra, czyli ten, ta droga S, delta S, wynosi dokładnie mm, dwa metry. Co to oznacza? Że teraz albo sobie bierzemy ten punkt, dla tego punktu liczymy to zadanie, albo dla tego punktu. Ja wezmę sobie też co, dla punktu środkowego, czyli V dwa, jeżeli będę teraz liczył. Biorę sobie ten punkt środkowy. Dla tego punktu środkowego, zobaczcie, S wynosi jeden metr, bo właśnie taką drogę to ciało przebyło. Może jeszcze zapiszę wzorem, że to będzie S dwa przez T dwa. Czyli wezmę sobie jeden metr i podzielę go przez no, czas, w jakim ten jeden metr został pokonany. I ten czas, zobaczcie, że to było te dwie sekundy. Jak podzielę jedno przez drugie, to mi wyjdzie zero przecinek pięć metra na sekundę. I to już jest koniec zadania. Można też sobie to było zadanie policzyć z tego czasu i z tej drogi i jakbyśmy podzielili to na to, to również by nam wyszło zero przecinek pięć metra na sekundę. Nie ma znaczenia. Jeszcze taka dygresja, która może Wam się gdzieś tam przydać w zadaniach albo na sprawdzianie. Warto wiedzieć, że im bardziej stromy jest wykres drogi od czasu, tym z większą prędkością będzie poruszało się to ciało. I tu faktycznie tak jest. Zobaczcie, że pierwsza część wykresu jest bardziej stroma niż druga część wykresu, a skoro tak, no to pewnie w pierwszej części wykresu ciało porusza się z większą prędkością niż w drugim. I faktycznie nam tak wyszło. W pierwszej części wykresu poruszało się dwa metry na sekundę, a w drugiej pół metra na sekundę.